Wstajesz rano, przeciągasz się w łóżku i przez ułamek sekundy myślisz, że może usłyszysz jego kroki. Że może zaraz wejdzie do pokoju, jak dawniej, z kubkiem kawy i uśmiechem. Ale nie. Znów tylko cisza. I ta druga połowa łóżka, zimna, pusta, nieużywana. Czasem myślisz, że się przyzwyczaiłaś. A potem wystarczy jedno słowo, jeden zapach, jeden wieczór, by znów rozlało się w środku to dobrze znane uczucie. Tęsknota. Czasem miękka i ciepła, a czasem tak ciężka, że aż trudno oddychać.
Twój mąż wyjechał za granicę, dla pracy, dla pieniędzy, dla waszego wspólnego celu. Tak to sobie mówicie, prawda? I pewnie naprawdę tak jest. Ale mimo tego w środku czujesz, że coś zaczyna się zmieniać, że coś was dzieli. I nie chodzi tylko o kilometry. Jeśli czujesz, że to o tobie, zostań z nami i zasubskrybuj ten kanał, bo tutaj mówimy o tym, co naprawdę boli i o tym, co można z tym zrobić.
Bo to nie jest tylko fizyczna rozłąka. To często zmiana całego układu w związku. Nagle wszystko jest na twojej głowie. Dzieci, dom, rachunki, problemy. A kiedy on dzwoni, zmęczony po pracy, czasem nie masz już nawet siły mówić. Albo nie chcesz go martwić. Więc mówisz, że wszystko w porządku. Uśmiechasz się przez łzy i powoli zaczynacie żyć w dwóch różnych rzeczywistościach. To właśnie jedna z największych pułapek związków na odległość. Oddzielne światy. On żyje swoim rytmem, w nowym miejscu, z nowymi ludźmi. Ty zostajesz w codzienności, która bez niego jest cięższa, cichsza, często pełna frustracji. I tu pojawia się pytanie, które boimy się wypowiedzieć na głos. Czy my nadal jesteśmy razem, czy tylko sobie to wmawiamy? Ale zanim odpowiesz sobie nie wiem, posłuchaj. Bo to, że czujesz się zagubiona, to normalne. To, że się boisz, to ludzka reakcja. Ale to nie znaczy, że nie da się nic z tym zrobić.
Ale zacznijmy od początku. Dlaczego w ogóle dochodzi do takich sytuacji?
Wiesz, w wielu przypadkach to decyzja ekonomiczna. Niskie zarobki, kredyty, dzieci w szkole, marzenia o lepszym życiu. Czasem to jedyna szansa na wyjście z trudnej sytuacji. I to zrozumiałe. Ale za tymi decyzjami często nikt nie mówi, jak ogromną cenę się płaci emocjonalnie. Bo nikt nie uprzedza, jak bardzo można się oddalić, nawet jeśli się kocha.
W takim razie co wtedy pomaga? Jakie są realne rozwiązania?
Po pierwsze, potrzebna jest regularna, szczera komunikacja. I nie chodzi o codzienne raportowanie, co robiłaś, co dzieci, co z obiadem. Chodzi o rozmowę o emocjach, o tym, jak się czujesz, czego ci brakuje, z czym sobie nie radzisz i słuchanie z obu stron. Po drugie, ważny jest plan. Konkretna wizja końca tej rozłąki. Nawet jeśli to za rok czy dwa, ważne, żebyście oboje wiedzieli, że to ma ramy czasowe, że to nie będzie trwało wiecznie, że jest data, do której razem dążycie. Po trzecie, budowanie wspólnego tu i teraz. Możecie razem planować wakacje, wspólnie robić zakupy online, wysyłać sobie zdjęcia z codziennych chwil. To, co kiedyś było naturalne, teraz trzeba robić świadomie. Po czwarte, dbanie o intymność. Tak, również tę fizyczną, ale nie tylko. Intymność to czułe słowa, głębokie rozmowy, żarty, które tylko wy rozumiecie. To wszystko, co buduje waszą unikalną więź. I po piąte, zaufanie. Bez niego nic się nie uda. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, mów. Ale też nie zakładaj od razu najgorszego. Pamiętaj, że tęsknota potrafi podpowiadać bardzo czarne scenariusze.
Wiele kobiet mówi, że właśnie podczas takiej rozłąki dowiedziały się, jak mocny jest ich związek, albo że wcale nie był tak mocny, jak myślały. I choć to trudna prawda, daje szansę. Na odbudowanie, na rozmowę, a czasem na decyzję, która ratuje ciebie.
Nie da się udawać, że wszystko jest łatwe, ale da się zbudować most. Z rozmów, z czułości, z codziennych starań, z tej decyzji, by nie traktować siebie jak mąż tam, żona tu, ale jak zespół, który mimo odległości działa razem. Jeśli masz dziś w sercu więcej pytań niż odpowiedzi, to dobrze. To znaczy, że ci zależy, a z tego miejsca zawsze można zacząć.
Podziel się w komentarzu. Czy ty też masz męża za granicą? Jak sobie z tym radzisz? Co było najtrudniejsze, a co ci pomogło? Bo to nie tylko moja opowieść, to historia tysięcy kobiet. I może twoja też.
I jeśli chcesz więcej takich rozmów o emocjach, o relacjach, o tym, co boli i co można naprawić, zasubskrybuj ten kanał. Tu mówimy prosto z serca. Dla tych, którzy kochają, nawet przez ocean.